Panierowanie kotletów. Kotlety schabowe zaczynamy od rozbijania młotkiem. Często zawarta na powierzchni ich woda rozbryzguje się na wszystkie strony. Co zrobić, aby tego uniknąć? Mamy taką prostą metodę. Mięso przykrywamy kawałkiem folii. Mięso należy równomiernie rozklepać na około 5 mm grubości. Następnie solimy, dodajemy odrobinę pieprzu, a dla lepszego smaku odrobinę delikaty. Panierowanie zawsze zaczynamy od mąki. Następnie układamy kotleta w rozbitym jajku i przekładamy do bułki tartej. Panierki na powierzchni kotleta nie należy przyciskać. Powinna być ona luźno przyklejona do powierzchni mięsa, wtedy będzie chrupka i delikatna.